Bardzo ciekawą własnością Blendera jest umiejętność renderowania włosów. No i w związku z tym istnieje także materiał odpowiedzialny za renderowanie włosów. Mam tutaj taki model, który można teraz wzbogacić o shader renderujący włosy. No jak widzicie, niespecjalnie wygląda. On teraz się zamienił w takie jakby aluminiowo trochę wyglądające trójkąty. Więc nie jest to w ogóle materiał dobry do renderowania powierzchni, no chyba że chcielibyśmy mieć taki wzorek. Ale gdybym chciał rzeczywiście zrobić włosy na tym obiekcie, to musiałem zasadzić te włosy na tym właśnie naszym elemencie. No i tutaj mam takie coś. Posadziłem te włosy, więc one sobie tutaj rosną. Najlepsze. Ok, może ukryję tło, niepotrzebne jest tutaj. World opacity zmniejszę. Ok, więc tak wyglądają nasze kłaki, powiedzmy sobie. To są włosy byle jak uczesane, troszeczkę pogniecione, widać, że takie mocno pokręcone. Dałem im tutaj po prostu kilka różnych takich ciekawych własności, żeby wyglądały trochę lepiej niż takie zwykłe, domyślne włosy. No i teraz ten materiał tutaj może mieć oczywiście swój kolor, więc mogę je zmienić na przykład na żółte i trochę przyciemnić. Będą wyglądały teraz trochę bardziej jak włosy, być może jakieś siano czy, czy zgliwiała słoma. I teraz mam tutaj takie rzeczy jak offset oraz roughness. I zauważcie, że to roughness jest podwójne. Jedno jest V, drugie jest U. V dotyczy takiej osi jakby pionowej, U dotyczy osi poziomej, cokolwiek to znaczy, ale rzecz polega na tym, że mogę tutaj włączyć pewnego rodzaju anizotropię i ona jest włączana właśnie na podstawie tych dwóch takich parametrów. Offset jest skrętem tego światła i skrętem tego, tej szorstkości. Może tutaj potrzebuję jakiegoś bardziej zdecydowanego światła, więc wybierzmy sobie coś, co jest o zachodzie czy wschodzie słońca. To światło świeci trochę mocniej. No i zobaczymy, czy uda nam się tutaj ustawić coś, co rzeczywiście wyglądałoby jak połysk na tych włosach. Mogę teraz zmienić któryś z tych parametrów. Weźmy sobie roughness, podnieśmy, albo może zmniejszmy to w ogóle tak dość ostro. To jest zero przecinek jeden, ten również zmniejszę. Zobaczymy teraz, że te włosy się błyszczą w niektórych momentach. Błyszczą się i to widać, że nawet tutaj jest ten materiał taki błyszczący. No i tym offsetem teraz jak będę kręcił, to mogę wywołać taką rotację jakby tego połysku, więc będą się błyszczały jedne albo inne włosy, zależnie od tego, jak będzie padało światło. Widzimy, że to troszeczkę pracuje, no i właśnie to jest ten efekt takiego obortowego pomysłu. Nie pomysłu, tylko połysku. Okay, taka sytuacja. Więc jak włosy mamy zrobione fajnie, jest to taka, wiecie, kępa, to ona może się bardzo ładnie zachowywać, bardzo ładnie się może błyszczeć. One są teraz mocno zmierzwione, krótkie, więc nie ma to takiego efektu, jakby na przykład było na prawdziwych włosach. Odbicie od światła, od strony światła wygląda w ten sposób, że jest takie bardzo, bardzo jasne. No i wtedy mogę zwiększyć ten roughness w którąś stronę, a wtedy któraś inna strona będzie całkowicie jasna i będzie zupełnie inaczej reagować na światło. Zobaczcie, jak teraz to wygląda.
Może te włosy trochę wydłużę. Dajmy tutaj tak chociaż tyle. Inne teraz przedłużyć troszkę. Ale jakoś nie bardzo się chcą narysować. Dajmy jeszcze raz. Render. No i rzeczywiście nie widzę, żeby się mocno przedłużyły. Dajmy po prostu inny parametr, który powinien ładnie przedłużyć. Dajmy tutaj też jedyneczkę. No i co? Nie chcą rosnąć? A cóż to za porządki? Jeszcze musiałbym zmienić. Wyłączmy w takim razie może rotację, wyłączmy zaawansowaną fizykę. Dynamikę im wyłączę. O, i teraz dopiero wybuchły, wyrosły, nie? Trochę może za dużo nawet. Dajmy tutaj ze trzy. Wygląda tak, takie kłaki na jakimś kocie. No ale dobrze, teraz jeżeli ten roughness zmniejszę, to oczywiście będą się bardziej błyszczały. I widać, że pojawiają się takie pierścienie połysków, nie? To można właśnie sobie tutaj za pomocą tego parametru odpowiednio ustawić, żeby się błyszczały tak albo inaczej. I oczywiście jak podniosę drugi roughness, to będę miał szorstkie, takie wiecie, ciemne, ale w niektórych miejscach będą naprawdę ładnie błyszczały. Tak właśnie. Ok, oczywiście od koloru zależy, jak będą wyglądały, więc można sobie je kolorować na różne sposoby, ale oczywiście wypadałoby nad nimi trochę popracować, żeby miały ciekawszy kolor. Można normalnie zrobić taki skomplikowany materiał, że nie tylko mają taki kolor jak ten obiekt pod spodem, ale również mają zmianę koloru na długości swojego włosa. Więc mogą zaczynać się od podstawy, kiedy są czarne, potem mogą mieć kolor, a końcóweczki mogą być na przykład białe. I wtedy robi się bardzo fajnie sierść, taką jak na kocie na przykład, albo na innych zwierzętach. No więc to jest na razie tyle, jeżeli chodzi o materiał włosów.